Słuchajcie widzowie, włamałem się na konto Kulka. I czemu on ma mojego skina? Zmienimy mu. No i teraz dobrze jest. I zobaczymy, co on ma na swoim świecie. No widać, że on nie ładuje chyba telefonu nigdy. O, creeper. Zabij Julka. Co? Julek jest nieśmiertelny. Pyk. Julek został zabity. Co tu można Julkiem porobić? Hmm. O, już mam pomysł. Patrzcie widzowie to. Zrobimy takiego trolla, że się nie wydostanie stamtąd. A, już wiem, skąd jest ten dźwięk. O, no właśnie. Nie, no już trzeci crafting zrobiłem, no. <laughs> What the fuck. Dobra. Tyle to patyki. Kilof. Dużo kamienia. A zobaczmy, co on ma w skrzynce. <laughs> Okej. Dobra, tyle chyba wystarczy.
Okej. I teraz się kopiemy nim w dół. I się nie wydostanie stąd. Jak myślicie, będzie na mnie krzyczał, jak to zobaczy? Chociaż nie, on nie widzi chyba swojego kanału. To nie wiem, czy wysłać na mój, czy na jego. Może wyślę na obydwa, tak będzie najlepiej. Więc będziecie widzieli na dwóch kanałach ten sam film. Ciekawe, czy się wkurzy na mnie, że mu zrobiłem pranka. Czekaj, jeszcze zrobię tak, żebyście kordy u niego widzieli. Nie, to było tak. O. Teraz widzicie kordy, bo wcześniej były tak wysoko. O, jakaś kopalnia? O. Nie, może... Hmm. To jest dobry pomysł, żeby go tak nad lawą postawić? Hmm. Nie wiem. W sumie może jeszcze się pokopmy trochę niżej. Może tutaj teraz? Bo nie, bo nic nie będziecie widzieć. O, dobra. O, co jest? Nie mogę się ruszyć. Jakieś dziwne rzeczy tu się dzieją na jego koncie. O, mamy deep slate. Ja chcę, żeby na dole było jezioro lawy, bo to będzie taki prank.
Dobra, trochę to zajmie, a co tam? Będzie trochę dłuższy filmik. Co? Dziwne rzeczy się dzieją naprawdę. No jeszcze trochę. No nie. No tak mało brakowało. Niby tak było fajnie. Czekaj. trzydzieści i minus dwadzieścia siedem, a to jest dwadzieścia dziewięć minus dwadzieścia siedem. Dobra, to wkopiemy się tutaj może. Jeszcze mam czas, bo on wróci dopiero za jakieś trzy godziny. Ale nie będę chyba nagrywał filmu trzy godziny. Dobra. Teraz weź tam skocz. I właśnie, jak Julek w ten sposób wchodzi? Przecież to jest parkour do domu. Jak on to robi niby? On umie tak parkurować. No, tym razem nie zrobiłem kolejnego craftingu. Kumacie robić crafting w craftingu? W sumie, ale nawet ładnie by tak było. Albo tutaj wstawić dwa piece. Dobra, nie, to chyba będzie za mało. Jeszcze zrobię jeden kamienny. A nawet dwa mogę zrobić, dobra. Tylko nie mówcie Julkowi, co ja tu zrobiłem. On się nie może o tym dowiedzieć, o tym pranku.
Dobra, teraz tak, dwadzieścia dziewięć i minus dwadzieścia siedem tutaj, dobra. Jeszcze mam pomysł, żeby jego łóżko tutaj postawić. I cały czas będzie wpadał do tej dziury, tak. Dobra, zniszczę bramkę, bo tamta w sumie też jest zniszczona. Nie wiem czemu. No nie, no u niego coś się buguje z kopaniem. Nie wyskoczy, nie wyskoczy. No i fajnie. I zrobimy... Nie no, jak tu wejdę potem. O, dobra. O. Dobra. Trochę będzie mało widać, bo jest noc. Ale wiem, że tu jest... Czekaj, ustawiłem mu spawn pointa. To od razu się prześpię. I się budzi gdzie? No i prawidłowo w tej dziurze. O to chodziło. Dobra, będę kamiennymi kopał. Czemu jest tak ciemno? Albo drzewo. Dobra. Nie chce mi się tego robić. Żeby drzewo dawało taki cień, no bez przesady, Mojang.
I zobaczymy, czy jak zginie, to się będzie w tej dziurze odradzał. Chyba powinien, zobaczymy. Ile mu baterii zostało? dziesięć procent. Może zdążę. <laughs> Jeszcze mu zrobię pranka, że będzie miał rozładowany telefon. Oczywiście jak lubicie takie pranki, to zostawcie łapkę w górę. Dobra, Kulkowi też możecie zostawić. Niech ma. Serio? Diamenty? Nie no. Kulek to ma szczęście. W nieszczęściu. Nie, tak nie ma być. Czekaj. On ma tu wpadać do lawy i to ma być bez wyjścia. O! O! Nie! No taki piękny plan. Czekaj. Spróbuję jeszcze raz zginąć. Ale spawn pointa tu mam, tak? No. I... No tak się nie miał odradzać, Kulek. Czekaj. Zobaczmy teraz. Co? Jeszcze raz. Dobra, dobra. No nie, no co to jest za prank?
Dobra, zrobię mu takiego pranka, że będę spadał i wyłączę grę. <laughs> Jak dołączę, to zginie w lawie. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. No dobra, no to do kolejnego odcinka i hej, albo tak jak Julek, cześć, cześć, popo.